Cześć, dzisiaj będzie coś specjalnego. Srebrna moneta, ale trochę inna niż wszystkie. Udało mi się trafić w bardzo dobrej cenie koalę z dwa tysiące dwunastego roku z misiem pokrytym złotem. Z tego, co sprawdziłem, to deklarowany nakład tej monety to było dziesięć tysięcy sztuk, natomiast mennica zdołała wybić tylko cztery tysiące czterysta sześćdziesiąt sześć sztuk. I misiek wygląda tak. Jest to bardzo, bardzo ciężko pokazać tego misia tutaj przy tym świetle. Ogólnie jak zacząłem szukać innych takich miśków pozłacanych, żeby może je potem zacząć dobierać do, do kolekcji. No i widzę, że nie tylko ja mam ten kłopot z, z dobrym uchwyceniem tego misia w, w aparacie czy w kamerze. To trzeba mieć bardzo dobre źródło światła, żeby to tak ładnie uchwycić. Postaram się zrobić co mogę. Na koniec wrzucę jeszcze trochę może bardziej udanych zdjęć. Ogólnie kiedy kupujecie takiego misia, to dostajecie pudełko z mennicy i certyfikat. Jest jeszcze takie duże pudełko. I na takim dużym pudełku jest też numerek, który pasuje do certyfikatu. Ja nie będę pokazywać tego numerku z pewnych takich względów bezpieczeństwa. Nie chcę, żeby osoba, która mi to sprzedała, po prostu wiedziała, że to jestem ja tutaj na kanale, ale dostajecie tak, numer monety, specyfikację. W środku tego certyfikatu jeszcze jest taki opis. dwudziestoczterokaratowe złoto. Jest deklaracja, że nie będzie tych monet wybitych więcej niż dziesięć tysięcy sztuk. Jak jest ładny, sobie śpi tutaj na gałęzi. Z tyłu typowo Elżbietka, taka jednodolarówka.
Mam też w kolekcji różne inne miśki, ale a myślę, że je znacie. Standardowe srebrne buliony, tutaj pewna odmiana. To by było na tyle. Dziękuję, zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam.